Nowa premka to i nowa recenzja na kanale. Dziś omówimy sobie nowy brytyjski 8 tier premium okręt, w zasadzie krążownik, który bardzo jest podobny do drzewkowego z małymi zmianami. Standardowo omówimy sobie tutaj moduły, flagi, kapitana, same suche statystyki, no i oczywiście na końcu gameplay. Zaczniemy standardowo od parametrów. Pamiętajcie, że to, co tutaj omawiam, to już jest z proponowanym kapitanem, flagami itd., itd. Jeśli chodzi o opancerzenie, to jest ono identyczne jak na okręcie drzewkowym. Mamy bardzo wysoką cytadelę, 152 mm, dziób oraz rufa po 25, plus mamy kawałek tutaj z 102 mm. Jest identyko, jeśli chodzi o opancerzenie. Żywotność mamy tutaj 42,5 tysiąca HP, 19% obrony przeciwtorpedowej, spoko. Artyleria to są 3 razy 2, 234 mm, mamy 3 wieże, dwie z przodu, jedną z tyłu, podwójne 234 mm. Nie jest tego za wiele, ale powiem wam, że jeśli chodzi o parametry, nie jest źle, bo mamy tutaj, zobaczcie, aż 28% szans na podpalenie. To już przypominam, jest z kapitanem oraz flagami. 58 mm penetracji, 16,1 km zasięgu, 12,5 sekundy przeładowania. Wieże kręcą się w miarę, 16,8 sekundy, rozrzut maksymalny 134 metry. Nie jest źle, prędkość może nie powala, 841 metrów, ale nie jest to też wcale taka najgorsza. Dodatkowo raczej nie ma sensu omawiać torpedy 533 mm, czyli tak mocno standardowo, jeśli chodzi o brytyjskie torpedy. Mamy 8 km, zasięg wykrywania 1,3, prędkość 61 węzłów. Mamy tutaj po jednej wyrzutni na burtę, szału może jakiegoś tam te torpedy nie robią, ale zawsze coś tam jakieś obrażenia wchodzą. Obrona przeciwlotnicza, zobaczcie, aż 85 punktów i obrona tutaj jest całkiem porządna, zresztą ona jest praktycznie też taka sama jak w przypadku drzewkowego okrętu i tutaj faktycznie ta obrona zadaje ładne obrażenia. Jakieś tam nawet samoloty schodzą, chociaż jak wiecie, no jak dziesiątka podleci, to raczej zbyt wielkich szans nie mamy, no bo wiadomo, to jednak 10 tier. Prędkość 34 węzły, promień skrętu 720 metrów oraz czas przestawienia steru, tutaj już z modułem 8,4 sekundy. Jeśli chodzi o kamo, 9,5 z powierzchni, 6,1 z powietrza. Kamo wcale nie jest wcale takie najgorsze. Zresztą ono się tutaj przydaje. Jeśli chodzi o sprzęt eksploatacyjny, no to oczywiście RK standardowo, mamy tutaj tą lepszą naprawkę, łącznie tam ponad 20 tysięcy możemy naprawić. No i mamy hydro, 3,5 torpedy, 5 km okręty, zamienny na opałkę do AA. Ja osobiście raczej hydro, zresztą dziwnie się czuję na krążowniku, gdy pływam bez hydra jakoś tak. Dlatego między innymi może Wukongu mi nie podchodzi. Jeśli chodzi o ulepszenie, ja gram sobie na modyfikacji głównej uzbrojenia 1. Tutaj mam modyfikację systemu kontroli uszkodzeń, modyfikację systemów celowniczych, oczywiście przestawienie steru, no i kamo, które się tutaj bardzo, bardzo przydaje, bo niestety, ale jesteśmy sporym krążownikiem ze sporą, wysoką cytadelą i musimy uważać na to, bo to bardzo boli. Zestaw flag dosyć standardowy, flagi do podpałek oraz torped, do naprawki, do przeładowania sprzętu eksploatacyjnego oraz flaga, żeby wyeliminować ryzyko wybuchu naszego magazynu amunicji. No i kapitan, ja tutaj gram troszkę niestandardowo, ale to podobnie jak mam, to w zasadzie jest taki sam kapitan jak grałem na Londynie, chociaż tam na Londynie grałem na troszkę niepełnym kapitanie. Ja gram sobie z ostatnim bastionem, bo mam wrażenie, że te brytyjskie krążowniki bardzo, ale to bardzo często tracą ster, a tutaj, gdy stracimy ster, pokażemy burtę, to równa się śmierć. Ta cytadela naprawdę jest ogromna, zresztą jak mogliście zobaczyć, ja sobie gram na takiej konfiguracji camo. Jeżeli chodzi o kolejność, polecam eksperta w ładowaniu, bo tutaj warto używać apeków, co w sumie będę rozmawiał w bitwie. Idziemy sobie tak, ekspert w ładowaniu, później adrenalina, nadzorca, bardzo, bardzo ważne, żeby zwiększyć sobie naprawkę o 1, bo standardowo mamy dwie, a na tej, znaczy nie tak, na premium mamy dwie, a na zwykłej mamy jedną, a to boli. No i oczywiście camo, a później to już dowolnie, jak kto uważa. Ta czwórka jest w zasadzie taki lekki must have. Ja sobie gram na ekspercie w wyburzaniu, żeby jeszcze zwiększyć tą szansę na podpalenie. No cóż, to by było na tyle, jeśli chodzi o suche omawianie okrętu. Przejdziemy sobie do bitwy. Jesteśmy w bitwie. Bitwa raczej z kategorii może być. Zresztą tutaj pod koniec popełnię bardzo duży błąd, dlatego trzeba się rozglądać wokół siebie. Tu mamy na dzień dobry ładną cytadelę z Baltimora i to, co mówiłem, warto używać apeków jak najbardziej. One się przydają, nie tylko haeki, chociaż te haeki z tą podpałą są naprawdę... No ale mamy tylko 6 dział, także wiecie, mamy 28% szans, ale tych pocisków zbyt wiele nie spada na przeciwnika. Lecą pociski z Musashi, na szczęście one tutaj dosyć szeroko je rozrzuciło. Rzut mamy na dziewiątki, mapa to sąsiedzi, bitwa dominacja. No cóż, mogę powiedzieć, bitwa rozłoży się dosyć dziwnie, bo będzie w zasadzie w momencie, w którym zginę, to ona będzie przegrana. Ale dzięki temu, jak nasze ognisko, tak, brawo geniuszu, lotnisko ogarnie, to będzie szansa tą bitwę wygrać i nawet się uda. To mały spoiler, ale dobra, wracamy do okrętu. Jakie są moje wrażenia? Powiem wam szczerze, że wrażenia są... Jestem wewnętrznie podzielony. Okręt nie jest wcale taki zły, ale szczerze powiedziawszy chyba nie wydałbym na niego złotówki. Nawet złotówki. Dlaczego? Przede wszystkim, jeżeli chcecie go kupić, to musicie sobie zadać bardzo ważne pytanie, cytując klasyka. Jeżeli dobrze się wam gra okrętem drzewkowym, ogólnie całą tą nową linią drzewkowych, to tak, tym okrętem też będzie wam się grało przyjemnie. Jeżeli z automatu wasza odpowiedź była nie, to nie ma sensu wydawać kasy na niego, bo tutaj gramy praktycznie identycznie. Mamy te same działa, które są na 9. tierze, oczywiście jest ich mniej, One zadają bardzo fajne obrażenia, ale jednocześnie te obrażenia zbieramy. Jeżeli popełnimy błąd, to będziemy zbierać je konkretnie. I tutaj będzie w sumie to widać w tej bitwie, że jeżeli popełnimy błąd, to źle. Zresztą będę tutaj zaraz komentował układ tej bitwy, bo tutaj, gdzie te dwa Musashi na środku się ustawiły, one się bardzo dobrze ustawiły, one blokowały mi, ja będę się tutaj kręcił jak... No brakuje mi teraz słowa, jak się będę kręcił, ale będę się nieźle kręcił i to tymi okrętami trzeba robić. Kręcić się, trzymać się na daleko, nie przesadzać z podejściem zbyt blisko, bo jeżeli podejdziemy zbyt blisko, to takie Musashi czy inny pancernik, a nawet krążowniki, na przykład niemieckie na APK-ach zrobią na nas po prostu dewastujące uderzenie. Ja się tutaj zastanawiałem, co rozegrać, jak się ustawić, bo niestety cała nasza siła poszła na tego kapa. To tym bardziej jest dziwne, że uda nam się wygrać tą bitwę, że przy takim mocnym lemming trainie uda się to nawet jako tako ugrać, mimo tam, że mieliśmy na początku gościu się zbulwersował, że jest pociąg i on nie będzie grał, chociaż tam na razie stara się grać. Nie będę komentował tej Alzacji, która tam przy kapie się gdzieś kręci, znaczy przy kapie, przy respie w zasadzie pilnuje lotni. Nasza lotnia naprawdę tutaj będzie ogarnąć, zresztą będzie to widać w podsumowaniu. Idzie sobie Akizuki po jednym dedeku na stronę, ostatnio to dosyć popularne. Ładnie zbiera tutaj za 5000 z groszem. Zaczęło się zadymiać, ale zobaczcie, zostało tam teraz 600 HP i ktoś go tam zaraz chyba nawet dobije. Tutaj strzeliłem już tak na wiwat, ale i tak nie miałem do czego. Także no właśnie, Akizuki poszło do piachu. Bardzo duża strata, jeżeli jest po jednym dedeku na stronę. Nasz dedek na szczęście jeszcze żyje i długo jeszcze pożyje, będzie się kręcił. Dzięki temu uda się jeszcze tą bitwę jakoś utrzymać. I to jest to, co mówię też, jeśli chodzi o ten okręt, no właśnie ustawiamy się za wyspą, albo się ustawiamy za wyspą, albo się kręcimy. Z takim Musashi w zasadzie w bezpośredniej konfrontacji szans praktycznie nie mamy. Jedyna opcja, żeby mieć z nim szansę, to na bardzo daleko i po prostu mieć sporo szczęścia w RNG, ewentualnie kolega na Musashi musi nie ogarniać tego celowania i te pociski latać jakoś tak dziwnie, a my się będziemy kręcić prawo-lewo. No ale to jest dosyć logiczne, to jest pancernik sporych rozmiarów, do tego jeden tier wyżej. Także no to tak to musi wyglądać, ale za to zobaczcie, jak fajnie z tych pocisków wchodzą obrażenia. 5000 plus pożar. Bardzo często, mimo tego, że to jest tylko 6 dział, to z jednej salwy możemy rzucić dwa pożary i to chyba nawet w tej bitwie będzie widać. Także dlatego mówię, że jestem rozdarty, bo grało mi się nawet przyjemnie, ale to ja jestem chyba w nielicznym gronie, któremu grało się przyjemnie linią brytyjską. Tak jak ostatnio czytam w komentarzach, czy to na forum bardzo dużo ludzi narzeka, między innymi narzekają, że to jest ciężka linia, a pada od strzała. To jest ciężka linia ze względu na działa, a nie pancerz, mimo tego, że ten pancerz nie jest wcale taki zły, ale cytadela jest dosyć wysoko.
I dlatego zbieramy. Tutaj starałem się jakoś może przez ten przesmyk wrzucić. Może by się udało. W końcu najwyższa pora ruszyć tyłek. Tym bardziej, że tam widzę, że bitwa zaczyna się już, zobaczcie, układać bardzo przyjemnie. Mamy przewagę jednego okrętu. Do tego nasz detek wchodzi na kapa, jest szansa wziąć, także jak na razie bitwa wygląda naprawdę przyjemnie. Jest szansa wygrać. Co może się złego stać? No ale wiemy, jak to jest w WoWsie. Stać się może praktycznie <laughs> wszystko. Teraz będę tak starał się celować po dziobie tego Musashi, bo moja penetracja pozwala mu zrobić jeszcze tutaj, gdzie ma sporo w saturacji, jest sporo obrażeń. Czeka na mnie do zrobienia, niestety tylko jeden pocisk trafił, dlatego zrezygnowałem i zacząłem strzelać znowu po nadbudówkach, żeby jak najwięcej pocisków go trafił, chociaż tak się zastanawiałem też, że kolega będzie zaraz wracał i to może być bezpieczniejsze. Mamy kolejny pożar, tym razem już siódmy na 50 trafień, siódmy pożar, to jest naprawdę sporo. Ale z drugiej strony miałem też bitwy, w których tych pożarów wpadało naprawdę mało, no ale to wiecie, RNG decyduje, a nie my. Jak nam polosuje, to pożary wchodzą i zwiastuny można robić. A w tej bitwie, z tego co pamiętam, to zwiastunu chyba nie będzie. A w momencie, kiedy to nagrywam, to jeszcze nie wiem, ile on będzie kosztował. Mam nadzieję, że nie przesadzą z ceną. Ciekaw jestem, jak dużo osób znajdzie zwolenników tego okrętu. Możecie dać znać w komentarzach, czy się zdecydowaliście, jak już pograliście, jak wam się podoba. Ogólnie chciałbym was zapytać, jakie są wasze ogólne odczucia, jeśli chodzi o samą linię brytyjskich krążowników. Proszę tylko bez wulgaryzmów. Tutaj, to jest to, co mówiłem wcześniej, że będę się kręcił. No i to widać właśnie, że co wyjdę za wyspę i widać mnie przez to Musashi, to będę się starał uciekać za wyspę, żeby kolega mnie nie zdewastował. Kręcę się, pozwalam sobie się kręcić ze względu na to, że on się na mnie praktycznie w ogóle nie patrzy. Jak widzicie, obrażenia całkiem przyjemne, wchodzą w samoloty teraz po 43. Z tego co pamiętam, to chyba już tu coś miałem uszkodzone, jeśli chodzi o pelotkę, te naloty, które wcześniej były, troszkę mnie uszkodziły. Zresztą między innymi mamy 6 zestrzeleń. Także tak wygląda i wyglądać będzie, jeżeli będziemy chcieli wykorzystać ten okręt albo jego możliwości w pełni, to tak będzie wyglądać gameplay. Kręcimy się w kółko, gdzieś tam trochę dalej, nie podchodzimy za blisko, bo jeżeli podejdziemy za blisko, to dla nas to jest śmierć. Nie możemy płynąć sami, jeżeli będziemy płynąć sami, to też jest dla nas śmierć, jeżeli przeciwnik nas sfokusuje. Tym okrętem za długo nie wytrzymamy, przypominam, 25 mm tylko na dziobie i na rufie, a to zbiera, potrafi wpuścić i cytadelę i od frontu, gdy jest odpowiedni kaliber. Tutaj naprawdę było sporo szczęścia, bo spokojnie mógł mi zrobić sporo więcej na Musashi, ale na szczęście tylko jeden pocisk z penetracją trafił. No, <laughs> ewidentnie nie jest to okręt do tankowania. Naprawka, te 20 400, które możemy maksymalnie naprawić, to już jest flagą. Daje nam troszkę, że tak powiem, pola do popisu, ale tej cytadeli za dużo nie naprawimy. Obrażeń z AP też zbyt wiele nie naprawimy. Jedyne co, to warto zostawiać sobie na tym okręcie pożary, żeby sobie pracowały, bo je na pewno naprawimy.
Lecą znowu pociski z Musashiego, uda mi się część chyba wyminąć, o ile nawet nie wszystkie. Tak jest, zobaczcie, udało mi się w odpowiedniej chwili wykręcić. Jeżeli kręcimy, no to spoko, jesteśmy w stanie nawet troszkę przeżyć. Fajnie, że ma hydro, te 5 km robi różnicę. Początkowo cała linia brytyjskich krążowników miała mieć hydro tylko 3 km, 3 na 3 i dobrze, że dostała to 5, bo tak to było dosyć, dosyć biednie. Tutaj czekam, aż mi ten Szarni wejdzie w zasięg. 87 tysięcy już zrobionych. Jak wspominałem, tutaj wynik nie będzie jakiś taki mega, będzie to raczej taki dobry, ewentualnie średni, według jaką kto ma skalę, ale bitwa pokazuje mniej więcej, jak dobrze wykorzystać okręt, żeby sobie zrobić wynik i zarobić trochę hajsu. Dlatego ją wybrałem. Cóż, <laughs> o samym okręcie jakoś tak chyba wystarczy. Ładnie tutaj wchodzi w Scharnhorsta, 5 pocisków z 6, plus do tego pożar. Także sobie pracuję. Pożary to będzie nasz główny zysk, chociaż dobra, nieważne, będzie nasz główny zysk. Zobaczcie, 3 braki penetracji, ale to tam dlatego, że dosyć mocno te pociski spadły na wieżę. Lob, jak widzicie, jest taki, może być, nie jest to ani jakiś nie wiadomo jak wysoki, ani nie jest to płaski tor lotu, leci całkiem przyjemnie. W tej bitwie chyba nie będzie jakiejś zabawy z apekami poza tą pierwszą cytadelą, ale powiem wam, że naprawdę warto się przełączyć. Nawet na pancerniki próbowałem i czasami przyjemnie potrafi wejść za 5, 6, czasami nawet 7 tysięcy z tych 6 dział, jeżeli tylko nam ładnie w odpowiednim miejscu te pociski uderzą. No krążowniki to boli, na takie 11, 12, 10 km te apeki potrafią zrobić nawet dewastujące uderzenie. Zdarzyło mi się, co prawda okręt był jeszcze wtedy w fazie work in progress i medale nie wpadały, ale gdyby wpadały, to byłoby dewastujące. Tutaj robi się mały problem, bo zobaczcie, wyszło mi to Musashi, które w tej chwili zaczyna się na mnie odwracać. Jest zainteresowany zabiciem mnie, w zasadzie zatopieniem i za nim idzie kolejne Musashi. Na szczęście jedno zginęło, nasze Izumo się ruszyło i tu jest ten moment, w którym popełniam błąd. Zobaczcie, idę sobie w lewo, przygotowuję się na to Musashi, ale dla bardziej wprawionych zobaczcie, że zaraz po lewej jest wyspa. Tak, idę prosto na wyspę. W tej chwili popełniłem bardzo duży błąd. Przeoczyłem się na apeki, bo chciałem sprawdzić, jak w burtę Musashiego wejdzie. Niestety Musashi zaczął stawiać dziobem. Mam 29 tysięcy HP. Gdzieś po mojej lewej burcie jest Monarch, który zaraz zrobi ze mnie mięsko. Ale płyną torpedy. Tak jest, cyk, dewastujące. Do widzenia. Poszło. Pożar na Musashim, torpedy sobie płyną. Jak dobrze pamiętam, to jeszcze zaraz zrobimy sobie na tym Musashim fraga. Poczekamy, aż torpeda uderzy i przejdziemy sobie do podsumowania.
Dzięki temu, że lotnisko zachowało zimną krew do końca, udało się wygrać. To tylko draśnięcie na tym Musashi. Jest jeden frag, 131 tysięcy zrobionych, 618 tysięcy na koncie, jedna torpeda, 11 podpaleń. Jeśli chodzi o podstawowy exp, mamy tutaj 1847. Saipan tutaj dostał ode mnie plusika, ładnie zagrane, 2,5 tysiąca ponad zrobione. Jeśli chodzi o rozkład obrażeń, mamy 72 tysiące z HEK-ów, PP 14 300 i 34 tysiące z pożarów, 507 z zalania. Tylko 4 torpedy wystrzelone, 800 tysięcy wytankowane. Jeśli chodzi o ekonomię, mamy tutaj 500 tysięcy na czysto. Tutaj była misja bojowa, która dorzuciła stówkę. Było tam mocne strzelanie po bebekach, także hajsy faktycznie nie są zbyt wielkie, bo zobaczcie, Musashi, Musashi, Szarni, tego Baltimora trochę Akizuki, także kasa za wielka nie jest, bo mocne było tutaj palenie pancerników. Gdyby troszkę więcej krążownika ugryźć, ewentualnie jakiegoś dedeczka bardziej to Akizuki pokarać, albo jakby było drugie, to kasa byłaby większa. Cóż, to by było na tyle. To moją opinię na temat Cheshire już znacie. Czekam na wasze i do usłyszenia w następnych materiałach. Hejo, papa.